Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście jak zawsze na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie, pomaga to bezpośrednio rozwijać cały kanał. Oczywiście mamy weekend, mamy sobotę, więc lecimy z kuponami na dzisiaj. Jeżeli chcesz, to przewijaj od razu do kuponów. Ja powiem o promocji na zwrot kasy za przegrany kupon, klasycznie. Odpalimy konkurs dla was na kasę w Betclicu. Zaproszę do naszych grup, Discordów, Instagramów, czyli klasyka, a potem też na spokojnie przejdziemy do kuponów. Promocja powitalna w Betclicu polega na tym, że zwrócą ci kasę, jeżeli kupon nie wejdzie. Jeżeli nie masz tam konta, to możesz sobie to konto założyć z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możesz użyć kodu promocyjnego Obstawiamy. Jak już sobie to konto założysz, to możesz zagrać na przykład coś takiego, ale możesz zagrać generalnie obojętnie jaki kupon, obojętnie jaka stawka, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, twój pomysł, totalnie twoja wizja na kupon, twój pomysł. Jeżeli wejdzie, to kasa jest od razu twoja, możesz wypłacać. Jeżeli nie wejdzie, no to Betclic właśnie w ramach promocji powitalnej zwróci kasę minus podatek we freebecie. Jednokrotny obrót 2,14 na całym kuponie i generalnie pod tym linkiem, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, masz wszystko jeszcze fajnie opisane punkt po punkcie. Jeżeli masz ochotę, sprawdzaj, korzystaj. Jeżeli nie, to oczywiście nie. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku. Mamy ponad 100 tysięcy typerów. Zapraszam na Instagrama, tam też dodatkowe kupony. Zapraszam na Discorda, gdzie od rana do nocy dyskusja typerska trwa. Naprawdę sporo kuponów możesz tam też wyłapać. Linki w opisie pod tym filmem. Nic się nie zmienia, opis to jest skarbnica linków, osoby zainteresowane tam zapraszam i lecimy do konkursu. Oczywiście kasa w Betclicu do zgarnięcia, co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? No subskrybować kanał Obstawiamy, zostawić łapy w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu. W dzisiejszym meczu pomiędzy Borussią Dortmund a Kolonią dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 18:30. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. Chłopie, dzisiaj się tyle kuponów ozbierało, tyle osób chce spróbować swoich sił. 8. 8 propozycji od osób, które już typowały, więc chwilę tu posiedzimy. Zaczynamy od kuponu Grzegorza, który podał już 16 kuponów na YouTubeku, trafił 10, całkiem ładnie. 5232 profitu, z tego ostatni wygrany na ekranie i mamy, słuchajcie, trebla. Dwa czyste zwycięstwa. Zwycięstwo Realu, który mimo tych problemów z kadrą poradził sobie w pierwszej kolejce bardzo, bardzo ładnie. To trzeba im oddać, to trzeba powiedzieć. I tutaj jest propozycja na to, że na wyjeździe wygrają z Almerią. No jeżeli chodzi o Real, wygrali na wyjeździe z Bilbao. Almeria przegrała u siebie z Vallecano. Teraz jest propozycja na czysty win Realu. Do tego czysty win Interu. Interu, o którym za dużo na razie nie powiemy, bo oczywiście, jak pewnie doskonale wiecie, dzisiaj startuje w ten weekend, startuje pierwsza kolejka Serie A, no i tutaj można sobie ewentualnie sprawdzić te mecze przygotowawcze, ale to nie ma co na to patrzeć, nie? Moim zdaniem, bo to różni rywale, różne podejście, różne zaangażowanie. Zdaniem Grzegorza po prostu Inter wygrywa z Monzą dzisiaj. No i overek 2,5 goli w meczu Borussii Dortmund i Kolonii, czyli też pierwsza kolejka tutaj można powiedzieć ligowa. Był oczywiście mecz pucharowy, gdzie Borussia wygrała 6-1, ale rywal z bardzo niskiej półki. Kolonia swój mecz pucharowy, Pucharu Niemiec z Osnabrückiem, tak naprawdę po dogrywce wygrała 3-1 właśnie z Osnabrück. Więc tutaj no tylko tyle możemy powiedzieć. Zdaniem Grzegorza mamy tutaj overka i jest to trebel na 2055 zł. Dalej mamy kupon od Gabriela, grubo grany kupon, ale najpierw Gabriel podał 12 kuponów, 4 trafił. Zostało z tego 2380 zł czystego profitu, no i za 2,5 koła jest ładowany kupon, więc albo Gabriel kończy podawanie, bo jeżeli ktoś swój profit tutaj na YouTubeku zjedzie do zera, to adios compadre, albo będzie ładował dalej. No tutaj jest mocna próba, minimum jedno trafienie Newcastle. Ja jestem ciekawy, co wy o tym sądzicie. Oczywiście Manchester City miał w środę ten mecz Super Pucharu UEFA. Pierwsze spotkanie wygrali, pierwsze, bo to druga kolejka, pierwsze spotkanie wygrali z Burnley 3-0, wyleciał De Bruyne, no a Newcastle weszło z przytupem w tą pierwszą kolejkę Premier League. 5-1 na własnym terenie z Aston Villą. No i teraz można tak powiedzieć, że mieli troszkę więcej odpoczynku między tymi kolejkami, wiesz, o co chodzi, nie? No tutaj minimum jeden gol. Mając taką ofensywkę, mając dobrze zbudowane morale, to może być naprawdę ciekawe spotkanie. Zdaniem Gabriela strzelają gola i zdaniem Gabriela Paris Saint-Germain z Neymarem zapewne już w składzie, z Neymarem mówię, tfu, Neymar już przecież, Neymara to w Europie już nie. Nie ma Neymara w Europie. Chodzi mi oczywiście o Kyliana Mbappé, że już tutaj prawdopodobnie zagra i zdaniem Gabriela po tym pierwszym remisie, w pierwszej kolejce można powiedzieć, Paris Saint-Germain na wyjeździe z Toulousą wygra. Kurs zdaniem wielu naprawdę kuszący. 2,5 koła wsadzone, 5100 może wrócić, szkoda, że nie rozbite, no ale wiadomo, jak to jest. Dalej mamy kupon od Olka, 13 podanych, 8 trafionych, 3503 zł czystego profitu. Jest bardzo ciekawe spotkanie w Premier League, bo mamy mecz Tottenhamu z Manchesterem United, Tottenhamu, który pierwszą kolejkę zremisował na wyjeździe z Brentfordem. United, no, wyszarpali, można powiedzieć, zwycięstwo z Wolverhampton 1-0, tam zdaniem wielu jeszcze karniaczek dla Wilków powinien być w ostatniej minucie, czy tam przedostatniej, ale nie było. Propozycja na to, że United nie przegra tego meczu, minimum 2 gole w spotkaniu i dorzucony both team to score w Bundeslize, która też można powiedzieć teraz startuje tak naprawdę w ten weekend. No i tutaj mamy dorzuconego both team to score'a w meczu Bayeru Leverkusen i Lipska. Lipska, który oczywiście po tym zwycięstwie w Superpucharze Niemiec 3-0 z Bayernem Monachium, pewnie tam pozytywnie naładowani są na pierwszą kolejkę ligową. Propozycja na to, słuchajcie, że obie drużyny załadują minimum po jednym golu. Coś takiego proponuje nam tutaj Olek. Idąc dalej, mamy kupon od Marcina. Od Marcina, który 10 podał, 5 trafił, czyli połowa trafiona, 1700 zł się z tego jeszcze tutaj uchowało, z tych 5 trafionych kuponów podług 10 podanych. Napoli kupon minimum 2 gole mają strzelić. Mają strzelić minimum 2 gole w spotkaniu oczywiście też inauguracyjnym dla tych ekip z rozgrywki Serie A. Napoli na wyjeździe z Frosinone, więc tutaj taki, no powiem Ci szczerze mówiąc, ciekawy meczyk, jeżeli chodzi o te Mecze ostatnie to nie ma co w ogóle patrzeć, bo ostatni bezpośredni mecz między tymi ekipami był rozegrany w 2019 roku, bo Frosinone to Beniaminek, czyli minimum 2 gole faworyta. Niewątpliwie Napoli jest tutaj faworytem. Mamy kornerki w meczu Almerii i Realu Madryt. No tutaj jeżeli chodzi o pierwszą kolejkę, to bardzo zachęcająco wyglądało, bo w meczu Almerii padło 11 kornerów, sama Almeria nabiła 8, w meczu Realu padło 12 kornerów, sam Real nabił 5. Dosyć overowo w tej pierwszej kolejce, tutaj Marcin liczy na to, że będzie tak samo i zwycięstwo Wolfsburga. Wolfsburg, który z Heidenheim zaczyna swoje rozgrywki tutaj ligowe na własnym terenie, są faworytem też można powiedzieć, znaczy trzeba powiedzieć, że Heidenheim to jest Beniaminek, jeżeli chodzi o Bundesligę, więc tutaj proszę Ciebie mamy gole faworyta, mamy zwycięstwo faworyta i mamy rożne w spotkaniu, które no faktycznie w rożne może obfitować i oby właśnie tak było. Dalej mamy kupon od Jacka, 9 podał, 5 trafił, 4436 zł profitu, po prostu dubel. Zwycięstwo PSV Eindhoven, Eindhoven, które wygrało 7 do 2, chyba ten dwumecz z Sturm Graz, poczekaj, 7 do 2, 7 do 2, 4-1, 3-1, więc tutaj te kwalifikacje do Ligi Mistrzów przebrnęli świetnie, wygrali Super Puchar z Feyenoordem 1-0, wygrali z Utrechtem pierwszą kolejkę, dosyć ciężki mecz, dosyć ciężki przeciwnik, 2-0, no i grają teraz z Vitesse, które faktycznie wygrało z Volendam 2-1 w pierwszej kolejce, ale to jest pewnie duża przepaść, jeżeli chodzi o klasę tych ekip, więc tutaj mamy zwycięstwo faworyta i jest jeszcze podpóra pod faworyta, bo moim zdaniem HSV z Hertą jest dzisiaj faworytem. To jest oczywiście dopiero trzecia kolejka niemieckiej drugiej Bundesligi. HSV dwa mecze, 7 goli strzelili w tych dwóch meczach, co warto powiedzieć 5 w inauguracyjnej kolejce z Schalke, 5-3 wygrywając. Druga kolejka wyjazdowe 2-2 z Karlsruhe, no i Hertha, która no, w dwóch meczach nie strzeliła ani jednego gola, straciła 2. Tutaj zdaniem Jacka po prostu podpóra pod HSV, overek i co siada. Taki dubelek jest tutaj zaproponowany i za to też trzeba mocno trzymać kciuki. Trzy kupony jeszcze, mówię, jest dzisiaj tego sporo. Jeden z tych trzech jest od Przemka. 7 podał, 4 trafił, 1933 zł profitu, ostatni wygrany jak zawsze na ekranie. Leicester minimum 2 gole. Sprawdźmy, jak to Leicester sobie radzi na zapleczu Premier League, bo oni oczywiście w Championship. Dwie kolejki za nami, Leicester 6 punktów, 3 gole strzelone, 1 stracony. Cardiff zdecydowanie gorzej, bo 1 punkcik, 4 gole aż stracili w tych dwóch meczach, czyli no średnio dwie brameczki na mecz tracą, więc to, co tutaj potrzebuje Przemek, bo Przemek, tak jak doskonale widzicie, potrzebuje minimum 2 trafienia Leicester. No Leicester mocnym faworytem, nie? Co tu dużo gadać, ale nie ma czystego zwycięstwa tutaj granego, tylko minimum 2 gole od Lisów i do tego, o właśnie, jest spotkanie, zobacz, Sturm Graz z Austrią Lustenau na wyjeździe. No tutaj Sturm po odpadnięciu z tych kwalifikacji do Ligi Mistrzów może wrócić do rozgrywek ligowych, w których idzie im bardzo dobrze. To też 3 kolejki dopiero, ale na razie ani jednej brameczki nie stracili w tych trzech meczach. 7 punktów uzbieranych, bo 2 zwycięstwa i remisik wpadł w poprzedniej kolejce. No i grają z tą Austrią Lustenau, która w trzech meczach straciła już 5 goli. Gdzieś tam nie zaznała jeszcze smaku zwycięstwa, bo 2 remisy i porażka, mimo że spotkanie wyjazdowe to zdaniem Przemka Sturm po tych meczach z PSV Eindhoven sobie poradzi. Gdzieś tam pewnie będą trzymali zdaniem Przemka dystans do Salzburga, bo no wiadomo, że Salzburg już powoli Pewnie chce odjeżdżać. 3 mecze, 3 zwycięstwa, więc tutaj trzeba pilnować swoich spotkań i z tymi słabszymi rywalami po prostu wygrywać. Przedostatni kupon jest od Pawła, 10 podał, 6 trafił. Bardzo ładny profit, bo jest 6354 PLN zysku. I słuchajcie, mamy cwane MyCombi grane. Cwane MyCombi na spotkanie Benfiki dzisiaj o 21:30 ze Strelą. Druga kolejka, ale tutaj słuchaj, no szalone spotkanie Benfica miała w pierwszej kolejce, bo grali z Boavistą na wyjeździe. Szalony mecz, 3-2, oni tutaj przegrali, tracąc gola no w 103 minucie, 13 minuta doliczonego czasu gry i przegrali 3-2. Zobacz, jakie to jest cwane MyCombi grane. Na własnym terenie grają. Zdaniem Pawła wchodzą w to mocno, robią wynik, wygrywają z handicapem, prowadzą do przerwy. Łącznie w meczu 4 gole, więc na przykład jakieś 3-1 by pasowało i gol w pierwszej połowie. No poklejony MyCombas, solidny na mecz Benfiki, tutaj słuchaj od Pawła, taka propozycja bardzo ciekawa. Jeden mecz, 4 typy wyciągnięte, oby to się zazieleniło. I ostatni kupon na dzisiaj jest, słuchaj, od Szymona. Szymon podał na razie 3, trafił 2, z tego 1837 zł czystego profitu, całkiem sympatycznie. I mamy tak, mamy zwycięstwo Galaty, czyli Galatasaray ma wygrać po prostu swoje dzisiejsze spotkanie, drogi kumplu, z Trabzonsporem. Jeżeli chodzi o Galatę, no to oni przebrnęli z tą Ljubljaną, wcześniej przebrnęli z Żalgirisem, jeżeli chodzi o kwalifikacje do Ligi Mistrzów. Nie były to jakieś wybitne i porywające mecze. Pierwszy mecz ligowy zremisowany 0-0 z Kayserisporem na wyjeździe. Trabzon wygrał skromnie 1-0 z Antalyasporem. No ale to wiesz, jest druga kolejka, masz mecz u siebie, czyli pierwszy mecz tak naprawdę w tym sezonie przed własną publicznością. Zdaniem Szymona Galatka to robi, nie? Robi, wygrywa po prostu czyste zwycięstwo i dorzucone rożne w meczu Toulouse i Paris Saint-Germain. Jeżeli chodzi o Toulouse, pierwsze spotkanie, 12 rożnych meczowo, bardzo ładnie, 5 nabili sami. I jeżeli chodzi o Paris Saint-Germain, też overowo, bo 11 rożnych meczowo i sami naciupali aż 9. Wiadomo, że tam 0-0 długo się trzymało, do końca się trzymało, więc cisnęło to Paris Saint-Germain i kornery nabijali. Taka propozycja od Szymona na zakończenie tego filmu. Jak sam widzisz, jest tego sporo. Oczywiście pamiętaj, że to wszystko może być przegrane, bo nikt ci tutaj nigdy nie dał, nie da i nie da gwarancji, że coś na pewno wejdzie. To wszystko może być w papę. Może być tak, że 8 kuponów pójdzie do kibla. Trudno, będziemy cisnęli dalej i próbowali tutaj z wami skupnąć troszkę tego bukmachera, ale pamiętajcie, że tu nie ma gwarancji, że na pewno coś wejdzie. O tym proszę pamiętać. I na sam koniec zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli tematyka Cię interesuje. Zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie, tutaj komentarze do Waszej dyspozycji. 11:00, dzisiaj Gostek. Widzimy się na transmisji na żywo. Tutaj na kanale Obstawiamy, już teraz Cię zapraszam. Do zobaczenia. Wirtualna typerska piona zbijana. Trzymajcie się, pozdro. Nara.